Witam wszystkich fanatyków pszczelarstwa, konsumentów produktów pszczelich i przypadkowe osoby, które tu trafiły. Szóstego styczeń, Święto Trzech Króli, a ja Wam zaprezentuję kilka moich nowych uli. <laughs> Są to ule na ramkę wielkopolską, trzynastoramkowe i, i niech to będzie szczęśliwa trzynastka. Ule, ule są jednościenne. Tutaj jeszcze przybiję membranę dachową, na to pójdzie blacha, już jest zamówiona pod wymiar. Pod spodem, pod spodem będzie styrodur dwa centymetry, wyciszenie, ocieplenie. Tutaj między ramkami jest odstęp siedem milimetrów. Zobaczymy, czy będą kleić, czy nie będą kleić. Tutaj ta strona ma dwa i pół centymetra. No jednościenne są tu ule, ta strona ma dwa i pół centymetra ze względu na wręgi. Ta strona ma dwa centymetry. Tutaj mam jakieś rączki. Może kiedyś zrobię jakiegoś dźwiga, żeby to podnosić, no bo trzynaście, trzynaście ramek w drewnie, no to lekkie to nie będzie, prawda? Co do wylotków. Co do wylotków to są na beleczkę. Będę sobie, będzie można zamykać. No wiadomo, dot-, dotknę sobie tą beleczkę jeszcze na wymiar, będzie można zamykać. W ten sposób sobie będę re-, regulował te wlotki. Na razie zostają tak. Nóżki, wiadomo, żeby jakiś tam przewiew od spodu był i żeby było gdzie podłożyć rękę. Miałem zostawić niemalowane te ule, ale no jednak ten drewnochron wydłuża ż-, żywotność tego drewna. No chyba że macie jakieś lepsze pomysły, czym to pomalować pokostem lnianym. No ale żeby na pewno to było trwałe. Także daszek wygląda w ten sposób. Daszek maluję cały, ze wszystkich stron. Tutaj wrzucę styrodur. Na górę pójdzie, na górę pójdzie blaszka. Jest wentylacja boczna. I co do tych, co do ramek i co do góry. Zastanawiam się, czy, czy pracować na beleczkach, czy może, czy może z folią tutaj pracować. Jak myślicie? No co do tego to się jeszcze zastanowię. Ule są ze zwykłej sosny.
No może i na beleczkach popracuję. Zobaczymy. Ule są z zwykłej sosny. Materiał miałem swój. Ule wykonał kuzyn. Zajmuje się tam stolarką. Ja nie mam ani sprzętu, ani umiejętności. Dennica pełna. Jeśli tutaj coś się będzie działo z tą dennicą, to dołożę jakąś wentylację. Dennica pełna. Jeśli coś tu się będzie działo z tą dennicą, jakaś pleśń czy coś w tym stylu, to dorobię wentylację, ale myślę, że taki, taki wylotek załatwi tą wentylację. W pasiece nie ma co robić. Zima. Zima pełną parą. Zostało mi do, tylko zrobić ramki do tych uli, zdrutować, zbić, zdrutować. Węzę będę wtapiał już przed włożeniem do uli, żeby jej tam nie pokręciło, żeby jej nie pokruszyć, bo jest teraz zimno. Właśnie zostało mi tylko właśnie te ramki zrobić, no i stojaki. Do tych uli też zastanawiam się nad stojakami, ale prawdopodobnie będą to metalowe stojaki. I tutaj jeszcze rozkmina, czy to będą beleczki, czy to będzie folia, ale może i beleczki będą, no zobaczymy. Także tak się to prezentuje. Tutaj będzie jeszcze dokładane i odejmowane lądowisko. Jeśli będzie te trzynaście ramek za duże na gniazdo, albo będę chciał ograniczyć to gniazdo, to jeszcze sobie zrobię podkarmiaczki trzyramkowe, a może dwuramkowe. To jeszcze jest do ustalenia i wtedy będę wkładał podkarmiaczkę. No zobaczymy, lekko nie będzie. Ule są klejone z trzech listewek, każdy korpus. A może na beleczkach będę pracował. Ładnie by to wyglądało tak w drewnie wszystko i podkarmiaczki jeszcze drewniane. No nie wiem, bo z drugiej strony mam też ramki hoffmanowskie. To by było pod folię w sumie. No nie wiem, to się jeszcze zastanowię. No i tutaj między, korp- między korpusami odstęp od ramek jest siedem milimetrów, a tutaj między dennicą a ramką jest odstęp dwa centymetry. To czasem się te pszczoły wieszają pod ramką, żeby ich tutaj nie gnieść. No i witam. Dzisiaj już jest dziesiąty styczeń dwa tysiące dwudziesty szósty i cześć. Nie zaglądam do uli, zbyt niska temperatura. Od października nie zaglądane. Może tutaj. Albo dobra, ten zostawimy. Może tutaj ten jeden. Zobaczymy od dołu.
O, taki osyp jeszcze po leczeniu. Pszczół nie widać. Ale nie osypała się cała rodzina, czyli na pewno żyją. O, coś słychać, także pszczoły żyją. W końcu zima z prawdziwego zdarzenia. Troszkę popadało tego śniegu w listopadzie, stopniał. Teraz nasypało dużo tego śniegu, jak to stopnieje, to będzie wilgoć. Dwa lata nie było praktycznie zimy i też dwa lata było bardzo kiepsko z tym miodem. To może w tym roku, jak będzie taka zima z prawdziwego zdarzenia, to i może miód będzie. Zobaczymy. Na ostatnim filmie pokazałem taką no bardzo słabą rodzinę, wyrabowaną. Przeniosłem ją tam do ulików odkładowych, do ulika odkładowego. No zobaczymy, czy to przezimuje. Zamiast najsilniejszą to pokazałem najsłabszą. Na odwrót, nie? Jakbym chciał, to bym tego nie pokazywał, ale zastanawiam się, czy to przezimuje. Żyją pszczoły. Osypy takie, tutaj jeszcze wieczko po leczeniu nie zebrane. Będzie troszkę cieplej, to podniosę powałki i pokontroluję ten pokarm gdzieniegdzie, ale tutaj ładnie pobierały pszczoły. Będzie tutaj, tutaj myślę, że będzie wszystko ok. No jest tego śniegu. Wylotki zasypane dziesięć centymetrów. Przeżyją te rodziny. Nie trzeba odśnieżać wylotków. Z ptaków nie widzę tutaj, żeby skakały po ulach. Dzisiaj jest jedenasty styczeń. Temperatura troszkę spadła, bo już minus pięć, ale śnieg sypie nadal. Dwa lata nie było zimy, dwa lata było kiepsko z miodem. No teraz jest ta zima taka z prawdziwego zdarzenia i może ten miód będzie w tym roku. Na pszczelarskim YouTubie poruszany temat odśnieżania wylotków. Ja nie odśnieżam. U góry jest jeden pajączek uchylony. W dennicy też jest jeden pajączek uchylony. Tutaj są ule na takich płytach całkowicie zasypane. O, czyli brak dolnej wentylacji. Tutaj cztery. Nie będzie problemu, przezimują wszystkie rodziny. Już tak kiedyś miałem, nie było problemu.
Mówicie, aby w zimie nie, nie niepokoić pszczół, żeby jakieś tam gałęzie z drzew nie uderzały w ule, po czym odrywacie powałki, skrobiecie te wylotki z tego śniegu, lodu. Można zajrzeć i w zimie do uli, nie, nie ma problemu, nie osypią się pszczoły. A ja jeszcze poczekam do przyszłego weekendu, za tydzień już prognozują koło zera, dwa stopnie w dzień, koło zera w nocy, to spróbuję zrobić wtedy, uchylić powałki, kontrolę pokarmu wtedy zrobię, bo od leczenia od połowy października tutaj nie zajrzałem do tych uli nawet. No, zobaczymy, jak to wyjdzie na wiosnę. Jeszcze tylko skontroluję za tydzień pokarm. Jeśli będą jakieś braki, mam ciasto, ewentualnie z jakichś silniejszych, lepiej zakarmionych rodzin ramkę ujmę, a później tym będę dawał ciasto. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie wszystko prezentuje się elegancko zimowo. Śnieg sypie. Dobrze, rośliny będą miały wodę, dzieci będą miały frajdę. W porządku. Tutaj zimuje zapasowe matki, można powiedzieć. Takie kiepskie odkłady. Jak nie będą matki potrzebne na wiosnę, to, to zostaną jako odkłady. Wzmocni się czerwiem z innych rodzin, akacje przyniosą. Jeśli, jeśli będzie. Tu jest w sumie powałka, e, tu jest w sumie folia zamiast powałki. Można podkarmiaczkę podnieść i zajrzeć bez jakiejś... No do jednej może zaglądnę. Elegancko. Ptaki nie atakują. Na szczęście. Dzięcioła też nie ma. Bardzo dobrze, bo blisko lasu mieszkam. A lubił się pojawić. Takie czapki ze śniegu.
Siedzą tutaj, pokarm jest. Trzy, cztery na piątej też tam na dole siedzą. No tu są kępy, no tu troszkę zostało, nie przeszło do kłębu, padło. O dobra, zamykam, bo się denerwują. Nie ma sensu zaglądać w tej chwili. Zrobię za tydzień, będzie troszkę cieplej. Nie będzie minusowych temperatur. To zrobię kontrolę pokarmu we wszystkich ulach. I później, później pod połowie lutego docieplenia już uli. Jest zaparowane. Jest zaparowane. Tu jakaś przyciśnięta biedna pszczoła. No to troszkę silniejsze krainki. O, pokarm jest. Pokarm jest. Pszczoły też są. Dobra, nie niepokoimy pszczół. Przykryłem deski taką czarną folią, tą grubszą. To to jest na jeden sezon. Piękna zimowa sceneria. Zima na całego. Po śladach widać, że tylko zwierzyna tutaj chodzi. Ja nawet nie brałem klucza. Nie będę tu grzebał nic. Zobaczę tylko, czy żadne drzewo się nie przewróciło. Czy wszystko w porządku. I uciekam do domu. No, nie widać tu żadnych oznak obecności dzięcioła czy jakiegoś innego szkodnika. Wszystko w porządku, wszystko ładnie zimowo. Fajna zima.
dwudziestego drugiego grudnia, a w Piekarach Śląskich mirabelki kwitną. I to nie, że jeden kwiat, tylko całe drzewo. Jeśli planujecie ogrodzenie w lesie, a chcąc mieć jakieś drzewka, żeby zwierzyna nie zjadła, to trzeba to ogrodzić. No to też musicie się przygotować na to, że tak raz do roku trzeba będzie to ogrodzenie poprawić. No tutaj ramki po przetopieniu wyskrobane, zdemontowany stary drut. No wiadomo, że jest troszkę przy nich roboty, bo ten drut nie chce przechodzić przez te przodki, bo zakitowane, trzeba to wyskrobać, trzeba ten drut usunąć. No ale chyba i tak się bardziej opłaca niż kupować nowe za każdym razem. Tutaj troszkę już zdrutowanych, połówki. Mam policzone mniej więcej, dużych muszę dorobić pięćset sześćdziesiąt, a połówek sto dwadzieścia. No jakiś tam zapas trzeba będzie zrobić z dwadzieścia więcej. A jeszcze to jeszcze jakieś stare ramki, na których kupiłem odkłady podjedzone przez kornika, to do spalenia idzie. A to jeszcze zostawiłem, żeby wam pokazać, to też, na tej też kupiłem odkład. I jak gościu, jak gościu drutował ramki. Nie wiem, czy to będzie widać. No też będzie, nie? Nie trzeba żadnych gwoździków ani zszywek. Ale to ja drutuję tak, że nawlekam i tutaj od boku wbijam dwie zszywki. I trzyma się wszystko w porządku. Później tylko podwadzam te zszywki, wyciągam, nabijam nowe. Dogrzewam się piecykiem i muszę zrobić te ramki, stojaki. No i czekam na sezon. Wiadomo, może tam jakieś jeszcze interwencje zimowe, gdyby gdzieś tam pokarmu brakowało, ale raczej powinno być wszystko ok.
Tyle mam do zrobienia na ten przyszły sezon. Tutaj wszędzie są ramki, tutaj już zrobione. Tutaj mam jeszcze te ramki. Także kilka dni po pracy trzeba będzie tutaj spędzić, ale dogrzewam się w kozie, także jest przytulnie. Troszkę jest zbijania i drutowania, no ale chcę to w zimie zrobić tak, aby w sezonie tylko przy pszczołach pracować, no bo normalnie jeszcze chodzę do pracy. I dzisiaj już woda, ostatnio po tym winie to mnie troszkę głowa bolała.
Bo ja mogę teraz Krzysiu powiedzieć, profesor Olszewski powiedział, no mogę ta prezentacja zobaczyć, bo z tego względu jeszcze nie patrzyłem na, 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 na to. I tak się skończyła rozmowa i to jak parę miesięcy potem, bo co, co bardzo ważne jest,
Drobny łyczek, żeby nie zaschło.
gdzie ten, ta, ta, ten skuteczność tej, tej, tego kwasu, to pola, po, polewali te pszczoły w, w lipcu i drugi raz w zimie między Boże Narodzenie i Nowy Rok.
Tutaj mam sto, dwieście, trzysta, czterysta, tu ponad czterysta pięćdziesiąt gniazdowych. Tutaj mam już połówki zdrutowane, tutaj gniazdowe są już zdrutowane. Te połówki też tutaj są zdrutowane. Połówek mam około sto, sto <laughs> połówek. Tutaj mam już zdrutowane. Trochę połówek, trochę pełnych. Na razie nie wkładam tych ramek do uli, bo będę jeszcze je malował. Jeszcze nie wiem czym. Możecie doradzić. Prawdopodobnie to będzie drewnochron. On na jednym korpusie śmiesznie będzie ten ul wyglądał. No ale zobaczymy, jak będzie na nim praca wyglądała. Kupiłem kiedyś kawałek lasu. Rosła tam zwykła sosna, także ule są, miałem materiał swój, ule są wykonane ze zwykłej pospolitej sosny. Co do wejmutki, miałem kiedyś deskę w ręce z sosny wejmutki i miałem z sosny pospolitej, jakiejś znaczącej różnicy nie czułem. Może ta pospolita była bardziej wysuszona, nie wiem. Ale gdybym szukał lekkiego materiału drewnianego na ule, to bym pewnie ze świerka wykonał te ule. Okej, no świerk ma dużo gałęzi, dużo sęków, mógłby kręcić, jakby było z jednej deski, ale tak tutaj jest sklejony z trzech listewek ten korpus, no to świerk wtedy nie powinien pokręcić. No ale wiadomo, taniej i łatwiej wykonać jest ul z jednej deski niż klejony. No zobaczymy, jak to wszystko w praktyce będzie się sprawowało. No i tutaj w magazynku, co pokazywałem, mam jeszcze Mam jeszcze tutaj sto czterdzieści zdrutowanych ramek, czyli łącznie w tym sezonie około osiemset ramek wykonam, także w przyszłym sezonie będą miały pszczoły dużo węzy do odbudowy. Co roku zbijam, drutuję, a ramek ciągle brakuje. No ale trochę rozwijam tą pasiekę, trochę tych odkładów tam sprzedałem, nie są to jakieś wielkie ilości. No troszkę ramek zutylizowałem, bo na tych ramkach, co kupowałem pszczoły, to tragedia. Paliłem te wszystkie ramki. Pszczoły będą miały dużo węzy w tym sezonie do odbudowy. No i co? No i pozdrawiam. Ciąg dalszy nastąpi.